Książka Rodzice z niepełnosprawnością intelektualną porusza szereg zagadnień. Ona jest oczywiście o rodzicielstwie osób niepełnosprawnych intelektualnie, ale traktowane jest to rodzicielstwo bardzo szeroko i opisana jest w tej książce jakby w takich czterech odsłonach, czy w czterech takich częściach ta droga do bycia rodzicem od pewnej decyzji dotyczącej rodzicielstwa przez opiekę położniczo-ginekologiczną dotyczącą przebiegu tej ciąży, codzienności rodzicielskiej, a więc jak być rodzicem, czy jak rodzice niepełnosprawni intelektualnie realizują tą swoją rodzicielską codzienność i o planach rodzicielskich, czy o planach rodziców.